Dawno, dawno temu w odległej krainie żył sobie ojciec ze swoimi dwiema młodymi córkami. Jedna z dziewcząt była bardzo pracowita, a druga bardzo leniwa. Czy mogłabyś mi trochę pomóc? Jestem już wyczerpana. Nie, nie. Ty już przecież sprzątasz cały dom. Dlaczego jeszcze ja mam brudzić ręce? Ich starszy ojciec był pracowity i zawsze wyczerpany. Jedynym posiłkiem, jaki jedli wieczorami, była zupa i trochę suchego chleba. Pewnego dnia stary ojciec zwrócił się z prośbą do swoich córek.
Moje drogie, kochane córeczki, wiecie, że mocno was obie kocham. Myślałem, oboje jesteście teraz dorosłe i nadszedł czas, abyście wzięły na siebie większą odpowiedzialność. Chcę, żebyście obie znalazły pracę i zarobiły.
Masz rację, tato. Jak tylko wstanę, poszukam pracy.
A co z tobą, moja córko?
Moja siostra powinna znaleźć pracę, bo wiesz, to pracuś. A ja myślę, że lepiej zajmę się domem, tato. Stary człowiek był szczęśliwy, widząc dobre nastawienie córek. Następnego dnia, kiedy pracowita dziewczyna wyszła z domu w poszukiwaniu pracy, podszedł do niej jej ojciec.
Moja droga córko, mam dla ciebie radę. Nigdy nie odmawiaj komuś, kto prosi cię o pomoc. Zawsze bądź sumienna i kochaj swoją pracę. Wykonuj zlecone ci zadanie najlepiej, jak potrafisz.
Dziękuję, tato. Nigdy nie zapomnę twojej rady.
Mądra dziewczyna.
Pracowita córka wyruszyła w poszukiwaniu pracy, podczas gdy leniwa córka, która powiedziała, że będzie wykonywać prace domowe, nie zrobiła nic. W domu z każdym dniem robił się coraz większy bałagan i brud. Pracowita dziewczyna spacerowała przez wiele dni, ale nie znalazła nikogo, dla kogo mogłaby pracować. Po chwili pracowita dziewczyna zobaczyła drzewo z wysuszonymi gałęziami i korzeniami.
Witaj, młoda dziewczyno. Czy możesz wyczyścić moje suche gałęzie i podlać korzenie odrobiną wody?
Pracowita dziewczyna wyczyściła wszystkie suche gałęzie drzewa, aż na jej dłoniach pojawiły się rany, a korzenie podlała własną wodą do picia.
Dziękuję, młoda dziewczyno. Ale teraz nie masz już wody dla siebie.
W porządku, potrzebowałeś pomocy, więc ci pomogłam. Mogę iść trochę dalej i znaleźć wodę dla siebie. Pracowita dziewczyna ruszyła dalej. Dalej natknęła się na stary, uszkodzony i popękany piec.
Hej, młoda dziewczyno, możesz mnie naprawić i sprawić, żebym wyglądał lepiej?
Pracowita dziewczyna wzięła w pobliżu garść błota i załatała wszystkie pęknięcia na piecu.
Dziękuję, młoda dziewczyno, ale przeze mnie się ubrudziłaś.
Ubrania nie mają znaczenia. Potrzebowałeś pomocy, a ja pomogłam. Pracowita dziewczyna zostawiła za sobą ładny piec i poszła dalej. Po chwili pojawiła się urocza owieczka, ale była czarna od kopytek aż po głowę, jak węgiel. Witaj, młoda dziewczyno. Przypadkowo dostałam się do węgla i ubrudziłam się. Czy wykąpałabyś mnie w tamtym jeziorze? Pracowita dziewczyna umyła owieczkę nad jeziorem. Owieczka była biała i miękka jak poprzednio. Dziękuję, ale przeze mnie się przemoczyłaś. Potrzebowałaś pomocy, więc ja pomogłam. Byłam już bardzo brudna, teraz jestem czysta. Pracowita dziewczyna kontynuowała swoją drogę. Kiedy się ściemniło, natknęła się na piękny dom, w którym mieszkało siedem wróżek. Pracowita dziewczyna weszła do środka. Witam, przepraszam za wtargnięcie do waszego domu bez pozwolenia. Jestem młodą dziewczyną szukającą pracy. Możesz tu pracować, jeśli chcesz, młoda dziewczyno. W naszym domu jest siedem pokoi. Codziennie będziesz sprzątać tylko sześć pokoi, ale nie wolno wchodzić do siódmego pokoju. Pracowita dziewczyna przyjęła tę pracę. Codziennie, jak mawiały wróżki, pilnie sprzątała sześć pokoi przez cały rok. Nigdy nie weszła do siódmego pokoju. A kiedy miała dość pieniędzy, poprosiła wróżki o pozwolenie na powrót do domu. Oczywiście, możesz iść do domu. Zastanawiam się, dlaczego nigdy nie udałaś się do siódmego pokoju. Mój ojciec mawiał, żeby wykonywać swoją pracę dobrze, bez względu na wszystko. Moim zadaniem było sprzątanie tylko sześciu pokoi i to właśnie robiłam. To właśnie kazałaś mi robić. Chciałybyśmy cię wynagrodzić za twoją uczciwość i pracowitość. Chodź, chodź z nami. Wróżki poprosiły młodą dziewczynę, aby weszła do siódmego pokoju. Kiedy dziewczyna weszła, zobaczyła dużo srebrnych i złotych monet. Wskocz teraz w te skarby, monety i wszystko, co się do ciebie przyczepi, będzie twoje. Pracowita dziewczyna turlała się na prawo i lewo.
Wyglądała prawie jak gwiazda z przyczepionymi do niej skarbami. Wtedy pracowita dziewczyna opuściła wróżki, aby wrócić do domu. Po drodze natknęła się na owieczkę, którą wcześniej umyła. Była ona pokryta perłami. Nie zapomniałam o twojej pomocy, młoda dziewczyno. Weź, zabierz tyle pereł, ile chcesz. Pracowita dziewczyna podziękowała owieczce, pokryła swoje ramiona i szyję perłami i poszła dalej. Tym razem trafiła na piec, który wcześniej naprawiła.
Nie zapomniałem o twej pomocy, młoda dziewczyno. Weź to, moje ciepłe pieczywo, moje cudowne wypieki są twoje.
Pracowita dziewczyna zjadła część chleba podanego z pieca. Zabrała go też do domu i ruszyła dalej. Nieco dalej zobaczyła drzewo. Jego gałęzie były pokryte owocami.
Chodź, młoda dziewczyno, nie zapomniałem, że mi kiedyś pomogłaś. Weź to. Cały mój sok owocowy jest twój.
Pracowita dziewczyna podziękowała, opuściła drzewo i w końcu wróciła do domu. Jej ojciec i leniwa siostra powitali ją w drzwiach. Torba dziewczyny była pełna złota i pereł. Leniwa siostra była bardzo zazdrosna, kiedy zobaczyła, że jej siostra jest tak bogata. Spójrzcie na te monety. Muszę znaleźć zamożną rodzinę, aby dostać pracę. Jeśli moja siostra ma perły, ja dostanę szmaragdy. Leniwa dziewczyna powiedziała ojcu, że wyjeżdża z domu w poszukiwaniu pracy.
Dobrze, moja córko, ale nie mogłaś pracować nawet w domu. Jak znajdziesz pracę?
Leniwa dziewczyna wyszła, zanim jej tata zdążył skończyć mówić. Szła dzień i noc. Nieco dalej natrafiła na drzewo o suchych gałęziach. Drzewo poprosiło dziewczynę o pomoc.
Witaj, młoda dziewczyno, czy możesz pomóc?
Ach, nie mogę ci pomóc w takim słońcu. Moje włosy się zniszczą. Pa!
Mm.
Leniwa dziewczyna ruszyła dalej. Nieco dalej zobaczyła stary, uszkodzony i popękany piec. Piec poprosił ją o pomoc.
Ach, nie mogę ubrudzić moich ładnych i delikatnych dłoni. Mój lakier na paznokciach się zniszczy. Pa! Piec również nie otrzymał pomocy od leniwej dziewczyny. Potem natknęła się na owieczkę, która była brudna jak węgiel kamienny, a owieczka poprosiła ją, aby ją wykąpała. A fuj, ble, obrzydliwe! Zejdź mi z drogi, brudasku! Leniwa dziewczyna uciekła. Leniwa dziewczyna wkrótce natknęła się na ogromny dom. Skorzystała z tego i poprosiła o pracę siedem wróżek, które były właścicielkami domu. Główna wróżka poprosiła ją, by została przez rok i sprzątała tylko sześć pokoi. Nie zapomnij, młoda dziewczyno, nigdy, przenigdy nie możesz wejść do siódmego pokoju. Leniwa dziewczyna niechętnie sprzątała wszystkie sześć pokoi od miesięcy. Jednak pewnego dnia jej ciekawość zwyciężyła i weszła do siódmego pokoju. Zamiast złotych i srebrnych monet w środku były pszczoły i nietoperze. Pszczoły użądliły leniwą dziewczynę w taki sposób, że cała była pokryta bliznami. Była bardzo obolała. Dziewczyna natychmiast wyszła i zaczęła biec w kierunku domu. Biegnąc, zobaczyła owieczkę, której nie chciała pomóc. Owieczka była pokryta perłami. Dziewczyna chciała ją złapać, aby zdobyć trochę pereł, ale owieczka szybko uciekła przed nią. Dziewczyna szła dalej i była bardzo zmęczona. W tym momencie natknęła się na piec, którego prośbę o pomoc również odrzuciła. Na piecu były bochenki świeżego, ciepłego chleba. Kiedy dziewczyna chciała zabrać kromkę chleba, piec się zapalił, a ręce dziewczyny się sparzyły. Kiedy leniwa dziewczyna uciekła stamtąd, natknęła się na drzewo, któremu odmówiła pomocy. Na gałęziach wisiały kiście owoców. Uf! Ach! Af! Kiedy leniwa dziewczyna próbowała zebrać owoce z drzewa, drzewo przechyliło się w prawo. Dziewczyna pobiegła w prawo, ale tym razem drzewo przechyliło się w lewo.
Zmęczona bieganiem, leniwa dziewczyna w końcu zrezygnowała z owoców. Szła non-stop przez dwa pełne dni i w końcu dotarła do domu. Jej ojciec i siostra zobaczyli ranną, leniwą dziewczynę wracającą do domu w brudnych ubraniach. Byli bardzo zaskoczeni. Leniwa dziewczyna z wielkim żalem opowiedziała, co się jej stało. Nie mogę uwierzyć, że to tak bardzo boli. Moja droga siostro, teraz rozumiesz, jak ważna jest pracowitość.
Pamiętaj, dziewczyno, kiedy będziesz uczciwa i pracowita w tym życiu, na pewno zostaniesz nagrodzona.
Po tym dniu leniwa dziewczyna nie była już bezczynna i leniwa. Obie siostry ciężko pracowały i zostały dobrze wynagrodzone. A ta skromna rodzinka przez całe życie miała szczęśliwe, produktywne i spokojne dni. Dawno, dawno temu w odległej wiosce żyła chytra kobieta, która nie lubiła pracować. Miała ona dwie córki. Jedna miała na imię Emily, a druga Emma. Emma była bardzo leniwa i nie miała żadnych talentów. Za to Emily była bardzo pracowitą i bardzo utalentowaną dziewczyną. Ale ich mama kochała Emmę bardziej, bo była młodsza i nadal traktowała ją jak dziecko. Dlatego kazała Emily wykonywać całą ciężką pracę. Emily, chodź tu, posprzątaj, wyhaftuj coś i idź to sprzedać. Z powodu lenistwa matki i siostry tylko Emily chodziła popołudniami na targ i sprzedawała swoje ręcznie haftowane robótki. Kiedy wracała do domu, jej matka gotowała tylko dla Emmy. Emily starała się czuć sytość, jedząc resztki z posiłków. Pewnego dnia Emily wyszła na zewnątrz i stanęła przy skraju studni, aby coś wyhaftować. Zaczęła haftować, gdy nagle kogut wskoczył jej na głowę i zaczął piać.
Kukuryku! Kukuryku!
Och, co ty robisz, kogucie? Zejdź z mojej głowy! O nie, mój haft! Emily była bardzo smutna, gdy jej haft wpadł do studni. Jeśli moja mama się o tym dowie, będzie bardzo zła.
Kukuryku! Użyj mózgu, użyj wiadra. Mózg, wiadro, mózg, wiadro, kukuryku!
Emily, jak powiedział kogut, sięgnęła po wiszące w studni wiadro. Już miała wziąć wiadro ręką, kiedy straciła na chwilę równowagę i zaczęła wpadać do studni. Kiedy Emily otworzyła oczy, znalazła się w ogrodzie pokrytym kolorowymi kwiatami. Co za piękne miejsce! Jak ja się tu znalazłam? Kiedy przez chwilę szła, pojawił się przed nią królik.
Pomóż mi, proszę. Nie mogę wyciągnąć marchewki. Ech.
Emily natychmiast poszła mu pomóc i jednym ruchem wyciągnęła z ziemi marchewkę, którą chciał królik. Gdy królik szczęśliwie pokicał w swoją stronę, Emily poszła własną drogą.
Nie, dziękuję.
Nieco dalej zobaczyła usychającą różę. Hej, po prostu daj mi trochę wody, bo uschnę i zginę. Emily natychmiast podeszła do fontanny, aby spełnić życzenie róży. Wzięła w dłoń trochę wody i wlała ją w korzenie róży. Róża została ożywiona i zaczęła pięknie pachnieć. Dziękuję. Dzięki tobie moje życie będzie dłuższe. Emily szła dalej. Po chwili natknęła się na dom. Przed domem patrzyła na nią dziwna kobieta, która wyglądała jak zła wiedźma. Emily bardzo się wystraszyła. Chciała stamtąd natychmiast uciec. Nie musisz się mnie bać, moje dziecko. Chodź, mam ci coś do powiedzenia. Emily zaciekawiona podeszła do kobiety. Nazywam się Holly. Wszyscy bardzo mnie kochają. Jeśli dobrze zaopiekujesz się moim domkiem, możesz tu zostać tak długo, jak chcesz. Wystarczy każdego ranka przykrywać moje łóżko piórami. I tak nie wiem, jak wrócić do domu. Mogę tu chwilę zostać. <laughs> Emily bardzo dobrze opiekowała się domem, tak jak pragnęła mama Holly. Każdego ranka, nie nudząc się, nie zaniedbywała przykrywania piórami łóżka matki Holly. Mama Holly bardzo kochała Emily, więc wieczorami przygotowywała dla niej bardzo dobre posiłki. Tak mijały dni.
Chociaż Emily była tutaj bardzo szczęśliwa, zaczęła tęsknić za swoim prawdziwym domem. Mamo Holly, wiesz, że tak bardzo cię kocham, ale chcę teraz wrócić do domu. Och, Emily, bardzo się cieszę, że tu pracowałaś i mi towarzyszyłaś. Oczywiście możesz już wrócić do domu. Będę ci towarzyszyć w drodze. O, dziękuję, mamo Holly. Mama Holly zaprowadziła Emily do wielkich złotych drzwi. W chwili, gdy Emily przechodziła przez te drzwi, stała się pokryta zupełnie nowymi ubraniami i złotem. Hehe, mały prezent dla ciebie za współpracę ze mną. Oto szydełko i haft, które wrzuciłaś do studni. Proszę. Och, dziękuję, mamo Holly. Jesteś dobrą osobą. Później mama Holly zakryła dłonią oczy Emily i poprosiła ją, by policzyła do trzech. Policz do trzech. Jeden, dwa, trzy. Kiedy Emily otworzyła oczy, znalazła się przed swoim domem.
Kukuryku! Emily wróciła. Teraz jest złotą dziewczyną. Kukuryku!
Widząc Emily, jej matka i siostra Emma nie mogły ukryć zaskoczenia. Ale jak? Gdzie znalazłaś tak piękną sukienkę? Emma, cicho bądź. Moja droga córko, tak się o ciebie martwiłam. Powiedz mi, gdzie znalazłaś to złoto? Emily wyjaśniła wszystko po kolei. W tym momencie jej matka pomyślała, że Emma może zrobić to samo. Chciwie wysłała Emmę na skraj studni. Emma wrzuciła haft i szydełko do studni. Ona też skoczyła za nimi. Kiedy otworzyła oczy, znalazła się w tajemniczym ogrodzie, tym samym, w którym była Emily. Po chwili spaceru zobaczyła królika. Królik poprosił Emmę o pomoc w wyciągnięciu marchewki z ziemi. A, nie mogę pobrudzić sobie rąk dla królika. Emma odeszła, nie pomagając królikowi. Zobaczyła przed sobą różę, która miała wyschnąć. Róża poprosiła ją o pomoc. Nie mogę dać ci wody, bo masz kolce i mogą wbić mi się w ręce. Ha? Emma wyszła, nie pomagając róży. Wreszcie trafiła na dom matki Holly.
Słyszałam, że potrzebujesz kogoś do pracy. Możesz dać mi tę pracę. Matka Holly powiedziała Emmie, co musi robić w domu. Pamiętaj, każdego ranka będziesz kłaść pióra na moim łóżku. Emma zgodziła się na wszystko. Pracowała dobrze pierwszego dnia, układając starannie pióra na łóżku. Ale w ciągu następnych kilku dni zaczęła unikać pracy. Dom z dnia na dzień brudził się, a Emmy nie obchodziły już pióra na łóżku matki Holly. Matka Holly była wściekła, gdy zobaczyła, że Emma nie pracuje zgodnie z obietnicą. Myślę, że czas wracać do domu. Emma była zachwycona słysząc to, bo chciała jak najszybciej sięgnąć po złotą biżuterię i piękne ubrania. Muszę odebrać nagrodę i iść do domu. Matka Holly zaprowadziła ją do złotej bramy. Kiedy Emma przeszła przez drzwi, zamiast złota zaczęło padać na nią błoto. O, co tu się dzieje? Co to jest? Te drzwi nie obsypały cię złotem, ponieważ nie zrobiłaś nic dobrego. Teraz policz do trzech i wracaj do domu. Jeden, dwa, trzy. Potem znalazła się w ogrodzie swojego domu. Na jej widok kogut zaczął piać.
Kukuryku! Emma wróciła, jest błotną dziewczyną. Kukuryku!
Jej matka i siostra Emily były w szoku, widząc ją całą pokrytą błotem. Emma powiedziała im, że te zabłocone ubrania były jej zapłatą za to, że nie wykonała właściwie obowiązków, które powierzyła jej matka Holly. Od tego dnia Emma zrozumiała, jak ważne jest wykonywanie pracy z miłością. Stała się mądrzejsza i zaczęła haftować, tak jak jej starsza siostra Emily. W ten sposób obie siostry prowadziły szczęśliwe życie, haftując i sprzedając razem swoje dzieła.